Mój letni samochód! Nie no, totalnie mi się podoba żółty, taki obszczany. Jak ja, jak ja mam dane osobowe? Juhani Waj... Wajno. Juhani Wajno. Co się dzieje? A, bo to jest chyba scena porodu. Co, was przywiózł bocian, kurwa? Ja wypadłem z wydechu. Co to jest, kurwa? Że wyglądam jak zwiędła szynka po tygodniu w najniższej półce w lodówce, o której już każdy zapomniał. Pięknie jest na dworze. Co to, kurwa, jest? Kaczka? Kerst w chuj. Ile ważek? Trzeba wypić piwo. One million beer. Dobra, to trzeba od razu zabrać do garażu. To trzeba położyć w bezpiecznym miejscu, żeby się przypadkiem nic nie rozbiło. Pyk. Co to jest za motoryna? Jones. Trzeba zacząć składać Satsumę chyba. Czego nie ma, kurwa, w tej Satsumie? Wszystkiego tu nie ma, kurwa. Eee, ja pierdolę. Od czego się zaczyna budowanie samochodów, kurwa? Nie mam pojęcia. Dobra, chuj. Blok silnika. Pytanie, da się tutaj to wpierdolić? Da się. Dobra, bierzemy to. Potrzebuję klucza. Gdzie są, kurwa, narzędzia? Jak, cię, jak się ciebie otwiera, kurwa, skrzynko, no. Może F? Mamy to. Nie wiem, czy to będzie, kurwa, ten klucz. Chyba za mały. Pyk. I wkręcamy skurwysyna. Dwa za mną. Mogę tam wpierdolić tłoki? Normalnie mogę. Perfekto. Tylko wszystkie cztery trzeba tam wjebać. Udało się nie wrzucić do silnika czterech puszek piwa, tylko cztery tłoki. Dobra, dokręcone wszystkie. Na luziku. Udało się, jesteśmy coraz bliżej. Uszczelka na głowicę. Pyk. Chociaż jak nie będzie uszczelki, to nie będzie czego wydmuchać. Teraz tu teoretycznie chyba powinno się wjebać miskę olejową. Jeszcze trochę i może nawet pojedzie. Puf. Co to jest do dokręcenia? Mam nadzieję, że dokręcam wszystkie śruby. Jak któreś nie dokręcę, to chyba nie będzie aż takiej tragedii. Dobra, zwalę, że to mój pierwszy dzień w pracy po prostu. U siebie rób jak u siebie, a u obcego na odpierdol. A ja u siebie zrobiłem jak u obcego. Ja pierdolę, ty, na tej, w tej grze można autentycznie scrolla zepsuć, nie? Świat, świat, gdybym znał wielkości tych wszystkich śrub, kurwa. Dobra, jebać ten silnik, trzeba się napić. Już mam dosyć. O, F. Jeszcze jedno trzeba wypić, kurwa. One million piw. Trochę się tylko kiwam. Pizza. Idealnie pizza opierdolona. Rano będzie kac morderca bez serca. Ale się kurwa położyłem niesamowicie. Ja chciałbym wstać. A, ja wstałem. Gdzie jest światło? Halo. Kurwa mać. To jest światło? Co się dzieje? Czemu wszystko się tak trzęsie? Nie wiem, drzwi do domu zostawiłem otwarte. Może wypadałoby je zamknąć. Nie wiem, czy tutaj są kurwa złodzieje. Są złodzieje w Finlandii? Wiem, że są pijacy, bo jestem ja. Gdzie mogę iść spać? Trzeba pierdolić piwo, no. O, ale się już nie trzęsę. Wystarczyło pierdolić piwo, no. Enter driving mode. A, bo ja mogę wejść tak dosłownie na ten motocykl. Ej, kozak. Jak się wchodzi w driving mode? Bierzemy kask Space Marines. Jak się wchodzi w driving mode? Tak totalnie nieironicznie. Muchy latają wokół mnie, chyba brudny jestem. Dirtness. O, spada rzeczywiście. O, trzeba się kurwa wyurynować. Ej, dzień wstał po wyszczaniu się. O co chodzi? P jak pipi? O, rzeczywiście. Co to za taki kurwa strumień po kropelce? Ty masz kamienie nerkowe, kolego? O, dalej leci, przestań. No i się przewrócił, kurwa. Próbujmy jeszcze raz wejść w drive mode. Ty, ja wiem, może mu się kurwa akumulator rozładował. Chodź tu. Chodź na warsztat. No, czemu nie odpalasz?
Teraz może. No nie, sprawdźmy, kurwa, teraz. O! <gasps> Odpalił. Dobra, teraz muszę się dowiedzieć, jak się zmienia biegi. Nie R, kurwa. Wsteczny mi się rzucił. Kurwa, no nie wsteczny, jak się wrzuca, kurwa, przedni. Teraz go rozpierdolę. Nie przeklinaj mi na motor. Tuj, klikam całą klawiaturę, no. O, mamy to. O, mamy to, kurwa, udało się. Może nie do wody, kurwa, wstępnie. Okej, idzie, kurwa, dobrze. Dobra, chuj, jedziemy gdzieś. Nie wiem gdzie, nie wiem, jak się spuszcza bieg w dół. G, G i B. Dobra, pojedziemy tą drogą, kurwa. Jak się tego kciuka, kurwa, opuszcza? No chuj, jadę z kciukiem. <laughs> Ja pierdolę. No to nieźle. Stres powinien, kurwa, maleć przy jeździe z wysoką prędkością. Jej! A nie driftem! O, to jest fizyka jazdy, kurwa, ja się zaraz nauczę jeździć w żużlu. Dobra, absolutnie nie wiem, kurwa, co mam robić. O nie! Dobra, odzyskujemy stabilność, nie wpierdolić się w drzewo, ale tutaj są normalnie takie przeciążenia. No to essa, się wypierdoliłem na przejeździe kolejowym. Ty, tu można strzelać ze sprzęgła. Kurwa, w sumie kasku nie założyłem. Trochę przypał, ale, ale chuj. Ja się nie zamierzam wypierdalać, nie? Jest stabilnie. O kurwa, chyba zginąłem? Nie, już nie jest okej, moja postać nie wstaje. Przeżyłem jeden dzień i zajebiście.